Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Ewangelia według świętego Łukasza. Gdy Jezus mówił, jakaś kobieta z tłumu głośno zawołała do Niego. Błogosławione łono, które Cię nosiło i piersi, które ssałeś. Lecz On rzekł, tak, błogosławieni są raczej ci, którzy słuchają Słowa Bożego i go przestrzegają. I jeszcze przeczytam fragment z Księgi Joela. Tłumy, tłumy w Dolinie Wyroku. Bliski jest dzień pański w Dolinie Wyroku. Słońce i księżyc się zaćmią, a gwiazdy światłość swą utracą. A Pan zagrzmi z Syjonu i z Jeruzalem głos swój tak podniesie, że niebiosa i ziemia zadrżą. To jest opis sądu ostatecznego, który jest opisany w Księdze Joela. Zobaczcie, Pan Jezus został przez ludzi odrzucony. Ludzie mówili, że On ma moc Belzebuba i dlatego czyni te znaki i cuda, wyrzuca złe duchy z ludzi. No i jakaś kobieta głośno woła z tłumu. Tak jak Bóg, który głośno zawoła na sądzie ostatecznym. Także to wszystko będzie rezonować, że Jego głos sprawi, że niebiosa i ziemia zadrżą, a gwiazdy już nie dadzą światła. Będzie ciemność. I tam się pojawią tłumy. Tu są tłumy, w Ewangelii są tłumy i w pierwszym czytaniu są tłumy. Tu jest ktoś, kto głośno woła i tam też ktoś, kto głośno woła, sam Bóg. I Jezus mówi, że błogosławieni są raczej ci, którzy słuchają Słowa Bożego i go przestrzegają. Kobieta powiedziała prawdę, że Maryja jest błogosławiona i Jezus jest błogosławiony. Ale Jezus chce to błogosławieństwo jeszcze rozszerzyć na tych wszystkich, którzy posłuchają Go i zachowają to, co On ma do powiedzenia. I będą to przechowywać tak jak Maryja w swoim sercu. Ktoś musi głośno wołać, żeby innych obudzić. Miałem ostatnio taką sytuację. Byłem w sklepie.
Podszedłem do tej samoobsługowej kasy. No i obok też była kasa samoobsługowa i tam dwie dziewczyny takie prawie pełnoletnie próbowały się obsłużyć. No i ta kasa nie zadziałała im. I jedna wypaliła. Ja pip. Ja tak spojrzałem na nią. Nie przeklinaj. Jesteś w miejscu publicznym. Ona aż tak się zdziwiła, że ktoś jej zwrócił uwagę. Coś tam powiedziała do mnie. Więc ja podniosłem głos. Jesteś w miejscu publicznym, więc nie przeklinaj. I ludzie obudzili się. Zaczęli patrzeć w naszą stronę, nie? Nie wiedzieli, o co chodzi. I ja sobie poszedłem. Tak, jesteś w miejscu publicznym, to nie przeklinaj. W ogóle nie przeklinaj. Słuchaj. Słuchajcie. To jest ktoś, kto jest błogosławiony. Woła ta kobieta. W tłumie. Przecież ten tłum mógłby ją zagłuszyć. Ten tłum mógłby ją podeptać. Ale tego chyba nie zrobił, bo Łukasz o tym nie pisze. Ale ta kobieta ma w sobie tą odwagę, bo ona broni prawdy. A Jezus jeszcze tą prawdę rozszerza, pokazuje ją bardziej w świetle. Już nie tylko znaki świadczą o nim, ale także słowo. Słowo, które jest przyjęte przez tą jakąś kobietę, którą Łukasz zapamiętał. Prawdopodobnie go tam nie było, a może nawet na pewno go tam nie było. Ale ktoś mu przekazał. Była taka sytuacja, jakaś kobieta powiedziała takie słowo. Czyli Maryja jest błogosławiona. Potwierdza się to, co powiedziała Elżbieta, nie? Co znamy z innej Ewangelii. Że jesteś błogosławiona między niewiastami. I że też wszystkie pokolenia będą cię błogosławić. I że masz błogosławionego pod sercem, ale także ci są błogosławieni, którzy słuchają właśnie tego, którego nam dałaś. Jezusa. Tego jedynego Pana, Panów i Króla Królów, którego trzeba słuchać. Ci, którzy nie słuchali, no zadrżą przed Jego głosem. Wtedy już będzie za późno. Na sądzie ostatecznym to już będzie za późno. Ale on wtedy zaryczy jak lew, stanie na Syjonie i będzie tak głośno mówił, że aż wszyscy padną.
Dzisiaj jeszcze mówi trochę nie aż tak głośno, nie? Nie krzyczy, chociaż to słowo powinno w nas krzyczeć. Ono w nas dzisiaj jeszcze nie krzyczy często dlatego, że mamy uszy zatkane, oczy zamknięte, serca stwardniałe i nie chcemy słuchać. Ale musimy szukać Jego słowa, nasłuchiwać. I daję wam dzisiaj taką wskazówkę dla tych, którzy nie umieją czytać Słowa Bożego. Szukaj powiązania między jednym słowem a drugim. Szukaj tego. Szukaj wspólnego mianownika. Jak znajdziesz ten wspólny mianownik, to wtedy łatwiej ci będzie znaleźć kolejne rzeczy, które łączą te dwa słowa. I kolejne, i kolejne, bo całe Słowo Boże, 72 księgi, natchnione Słowo Boże, jest ze sobą połączone. Po to, żeby człowiek poznał Boga, po to, żeby człowiek też poznał siebie, żeby zobaczył historię zbawienia, jak Bóg pomaga, bo to się zawsze powtarza, Bóg jest stały, niezmienny. On zawsze stwarza nas na nowo swoim słowem. I jak znajdziemy to słowo, to znaki nam nie będą potrzebne. Nie będziemy szukali tych znaków, cudów. Bo to jest strasznie niebezpieczne, te znaki i cuda. Bo cuda i znaki może uczynić także człowiek, który nie idzie za Bogiem. Tak jak ci Egipcjanie, którzy te dwie plagi pierwsze egipskie też powtórzyli za Mojżeszem. Potem już kolejnych nie potrafili, ale na początku nawet dawali radę. Nawet Pan Jezus powiedział, że w tych czasach ostatnich przyjdą ludzie pod Jego imieniem i będą mówić o to tu, o to tam, będą czynić znaki fałszywe. Wielu zwiedzą. Uważajcie, wszystko wam powiedziałem. Trwajcie w słowie moim. Myślcie o mnie. Szukajcie mnie w słowie. I wtedy to słowo nas poprowadzi dobrą, ubitą drogą, prostą, bez skręcania ani w prawo, ani w lewo. I wtedy będziemy pewni, czego Bóg chce od nas i tego, kim jest. <clears throat> I będziemy jak ta kobieta, która w tłumie głośno zawoła. Przypomina mi się Paweł, który w tłumie wrogo nastawionych ludzi do niego wołał, wołał i głosił prawdę. Oczywiście został pobity za to, znienawidzony, ale on nie bał się głosić prawdy, tak jak ta kobieta. Jakaś kobieta z tłumu. Ta kobieta to jest też symbol Kościoła. Kościoła takiego, który nie jest taki potężny, nie jest taki mocny siłą ludzi, tylko jedna kobieta, jedna jakaś reszta z Izraela, która jeszcze trwa w prawdzie, która głosi prawdę, która usłyszała prawdę, która się nie boi o swoje życie. To jest Kościół. To nie jest nierządnica Babilon, o której mówi Apokalipsa. To jest ta nierządnica, która to jest ta kobieta, niewiasta, która zbiegła na pustynię i woła jak ta, która jest brzemienna, która rodzi prawdę, bo ta kobieta rodzi prawdę, rodzi Chrystusa. I my też mamy go urodzić, dając go innym, tym, którzy nie chcą słuchać. Ale Pan jest z nami, tak jak z Jeremiaszem. Zobaczcie, Jeremiasza nie chciano słuchać. Wtrącono go do więzienia, a Jeremiasz dalej mówił, dalej głosił. Musiał się tylko nawrócić, musiał się tylko przestać użalać sam nad sobą. I wtedy Pan włożył w jego usta nowe słowa. On miał obalać, niszczyć i miał też budować. I budował. Budował swoim słowem innych, resztę. Ci, którzy są jak gwiazdy, takie mocno świecące, nie usłuchali i dlatego zgaśli. Nie ma ich. Zostali do Babilonu zabrani. Te gwiazdy, które już nie dają też tego blasku, i to słońce, i ten księżyc, to też w tamtej kulturze, ale dzisiaj też, to jest takie źródło szukania przyszłości. Takie wróżenie z gwiazd. Już tam nie będziecie patrzeć, już nie będziecie wróżyć. To wszystko zniknie. Będziecie słuchać głosu Pana, potężnego głosu Pana, który jak ryknie, to wszystko po prostu trzęsie się, jak było trzęsienie ziemi.
My oczywiście chcielibyśmy, żeby Pan tak zaryczał nam do ucha, no ale wtedy możemy się przestraszyć, że to nie jest od Pana, że to diabeł nam krzyczy do ucha i wtedy nie przyjmiemy Pana, więc Pan też przychodzi do nas łagodnie, leży na półce, wystarczy wziąć go do ręki i przeczytać w takich łagodnych słowach, w takich przypowieściach, takich słowach, które na dzień dobry nic nam nie mówią. Są może dla nas też takie jakieś obojętne, a my jesteśmy też do tego słowa obojętni. Pan jeszcze daje szansę. Mówi, jeszcze na ciebie nie chcę krzyczeć. Niech słowo cię dotknie, tak cię poruszy, ale ty daj się poruszyć. A nie dasz się poruszyć wtedy, kiedy żyjesz w grzechu ciężkim. Jeśli żyjesz w grzechu ciężkim i w troskach, no to słowo cię nie dotknie. Słowo ci nic nie da i nie będziesz błogosławiony. To błogosławieństwo, które jest na Maryi i na Jezusie, nie przejdzie na ciebie. Nie będziesz miał pokoju serca. Będziesz się bał i drżał na sądzie ostatecznym, a wtedy już będzie za późno, bo czasu już wtedy nie będzie. Teraz jest jeszcze czas, żeby wziąć Biblię i zacząć szukać tego wspólnego mianownika między jednym słowem a drugim, trzecim, czwartym, piątym. Szukaj tego wspólnego mianownika. Słowo zacznie do ciebie mówić. Tyle mam dzisiaj do powiedzenia. Mam nadzieję, że to komuś pomogło. I jak Bóg da, to widzimy się jutro. Z Panem Bogiem i pozdrawiam.